Dzień dobry widzowie w kolejnych Scribblenautsach. Zapraszam na odcinek już trzeci tej pięknej serii. Gramy dalej, kontynuujemy. W poprzednim odcinku, no właśnie, bo że mnie zwrócił uwagi. Proszę was, jak robiliśmy Firehouse'a strażaków, to że mnie kli- nie wkliknął w jednego questa, zapomniałem zrobić, to dzisiaj go dokończymy ogólnie. Dzięki swoją drogą za wszystkie lajki, subiki, udostępnięcia i tak dalej. Kocham was. Mua. Dobra. Y, przerób stację. Y, Czeku, y, no, coś tam przerób, nie? Damy radę, dobra, <laughs> odpalaj. <clears throat> Że mam wagon przerobić w silnik, coś takiego chyba. A, mam starego grata w, y, poli- w strażacki wóz przerobić, dobra. Okej. <clears throat> Wszystkie y, in, y, ognio, ogniowe y, silniki są zajęte. Ten samochód potrzebuje być, y, no właśnie tym strażackim wozem, nie? No dobra, no i teraz tak. Y, y, ten coś, a ja tu jestem, dobra, okej. I teraz cóż ty chcesz? Help me paint the fire truck, ja muszę ci pomóc pomalować, no to... Yy, o Jezus, no to masz brusza ym, yy, i se maluj, nie? No i już <laughs> jakoś to wygląda, nie? Czerwony jest w każdym razie. No dobra, teraz samochód potrzebuje być słyszalny. Daj D J-owi coś, żeby głośno było. No to masz, człowieku. Yy, czekaj, jak jest głośnik? Yy, ty, laga dostałem. Jest coś takiego jak boombox? Dobra, przeszło. Zapomniałem, jak jest głośnik, nie? <laughs> Ale dobra, ale nieważne. Okej. <clears throat> Fireman jest praktycznie gotowy, żeby wyjść. Daj, daj mu narzędzie, żeby mu pomóc z narzędziem zrobić. No to Exa ci mogę dać na przykład, nie? Może być? To jest, bo strażacki to pamiętajcie, z siekierami i z wężami latają, nie? <laughs> Korek jak sto pięćdziesiąt, nie? Bydgoszcz cosplay, czekaj, dobra, przede wszystkim tak. Skrzydła, mordy, skrzydła, żeby mi się prościej ten. Mm. Aha, ja muszę coś zrobić, żeby przez trafik przejść, nie? Nie wiem, mogę ci dać y, large wings na przykład. I se podlecisz, nie? W teorii. <laughs> No, no, nie wiem, takie skrzydełka parotonowe wóz udźwignęły. Jak zwał, tak zwał. Gwiazdka na naszym koncie jest, jest, <laughs> okej. Dobra. Sorki za pauzę, musiałem się zakaszleć. O, i nowe levele tej, wracamy do Lilithki, oczywiście, że tak. Łyka Coli zero.
Powiem wam, ostatnie dni tylko kole zero piję, bo była przecena trzy duże butle dużo taniej w Biedrze, nie? To no widzisz. Grabarz to, oj, szczwana bestia jest, jak widzi, <laughs> jak widzi ten. <laughs> Jak widzi okazję, to skorzystać trzeba, nie? Dobra, y, nowe regiony odkryte, fajnie. Y, I tak tam nie idziemy póki co dzisiaj, póki co. Y, ja pójdę tak. Underline, a dawaj, na underline'a i dwie standardowo regiony robimy, nie? Może nawet trzy zobaczymy, dobra. <clears throat> W każdym razie, jak ci się podoba moja twórczość, drogi widzu, daj suba, nie? Bo ja zbieram, ogólnie ja zbieram suby jak coś. Dobra, i co tu jest? Jestem głodny i ta maszyna jest pusta. No w teorii to ci mogę steaka dać za free, żebyś nie musiał w maszynie cudować. No przeszło, super. Dobra, następny. Yy... A jak się czegoś nauczy, to może trochę hajsu zarobi. No widzisz, yy, zobaczymy, czy mogę mu dać rybę zamiast wędki. Nie, patrzcie, wędkę chcę, dobra, ambitnie. No to czekaj, no to co ja ci mogę nauczyć? Na przykład teacher, prosta sprawa. Wracaj do szkoły i się ucz, chłopcze, no proste, nie? <laughs> No. I'd better clean up. Lepiej wyczyszczę te <clears throat> te plamki, nie? No dobra, no to chłopie. Yy, broom. Broom, broom i miotasz, nie? A i przede wszystkim skrzydełka, tak jak mówiłem. Żeby prościej się było tu poruszać, nie? Przeszło, przeszło. No, na razie idzie bardzo dobrze, aż jestem w szoku, nie? Yy, jestem zmęczona staniem. No dobrze. Proszę bardzo. Ławeczka dla pani królewny. Yy, to ja na... <laughs> Dobra. Yy, dobra, co ty chcesz? Chcę kupić coś yy, z tego but I'm broke. Nie wiem, co znaczy I'm broke. Um, <laughs> the stand but I'm broke. Że zepsułam coś? Że perfumy chcę? Czekaj, jeszcze raz. <laughs> Chcę coś kupić z, z tego stoiska z kwiatami, okej. Okay. But I'm broke. A może, że hajsu nie ma, czy coś? Czekaj. Czekaj, dam ci trochę może, co? Tak, chyba o to chodziło. Że jest y, po prostu broke, że ten, spłukana. O, w tym sensie, dobra. <laughs> Okej. I został nam duży quest. Pomóż y, performerowi ulicznemu y, karierę rockstara, y, gwiazdy rocka rozszerzyć. Nie ma problemu. Już ci <laughs> pomagam, nie? Okej. <clears throat> Chcę być rockstarem. Pierwsze, co potrzebuję, to instrument, na jakim by grał. Masz gitarę, mordo. Przeszło, dobrze. Ten instrument jest świetny, ale moja banda by grała lepiej z... <laughs> No, musi bandę mieć, nie? No to band. Masz tu ekipkę całą.
Hmm.
Aha. Eee.
Eee, X D. Dobra, ten instrument jest piękny, <laughs> ale moja banda wygrała lepiej z innymi membersami. No to ja mogę po prostu zrespić Rockstara, tak? O, ale koleżanka tej. No, no. <laughs> Jakby ją tak narysować, jakby te, wyobraźcie sobie ją w realu, nie? Te, <laughs> teraz. E, no i teraz to jest to, co ja nazywam bandą. Co teraz potrzebujemy? Y, jakiegoś wyposażenia, żeby prawdziwe show zrobić. No to na przykład stage, nie? Ja bym tak zaproponował, y, jako żeby gdzie grać, tak? No i poprzeszło generalnie, nie? I to już? Ej, no jakieś szybkie quesciki, ty, no pi- toś to trwało cztery minuty, człowieku, bardzo szybkie, szybka lokacja. Fajnie, no co? No co, szybciej skończymy. <laughs> Szybciej nudny, tej nudnej serii będzie koniec. <laughs> Nie no. <clears throat> Wiecie, ja rozumiem, że tu jest mało wyświetleń i może nie lubicie tej, tej serii. Ale ja ją chciałem nagrać, nie? Dobra. Świętego Asterixa, to jest jakiś szpitle. Do szpitla pojechali, widzę. Okej. <clears throat> O, pan doktor coś będzie chciał tu. Daj mi coś, co mogę użyć, żeby przeprowadzić operację. Skalpel, ja bym zaproponował, taki najbardziej operacyjny item moim zdaniem. No i przeszło. Zdziwiłbym się, jakby nie przeszło. Okej. <clears throat> O, i teraz mogę jak Ken, po, Ken pograć, fajnie. Clown coś chce. Pomóż mi się z powrotem śmiać. O kurde. Pomóż mi się z powrotem śmiać? Masz piłkę? Może? Nie. Um. Musi się z powrotem śmiać, tak? Um. Jest coś tak jak stand-uper? Kurde, chyba nie ma czego. <laughs> Stand paper, no nie. <laughs> Dobra, poczekaj. Clown musi się z powrotem śmiać. Może inny clown? Nie, nie działa. Ej, to nie jest prosta sprawa, ty. O, i się schody zaczynają. Dobra, <laughs> pomóż mi się z powrotem śmiać. No nie wiem, mogę mu happy dać, nie? Okej. <clears throat> Okay. Czekaj, może on ma coś z gardłem i się nie może śmiać. Yy. Um. Jest coś takiego? Albo inaczej, może yy, medkit? Heal? No, na, stanął na baczność, natomiast nic mi to nie dało, nie? <laughs> Z tego co widzę. No dobrze, no to help me laugh again. O ja pierdzielę, ty, doktor może?
Nie mam pojęcia. Dobra, przyjdziemy tu później, nie? Już się schody <laughs> zaczynają. Okej. Okay. Ta ucieka, co jest? Stop the attacking heart. No dobra, nie? Katanka moja ulubiona, ukochana. Bo kole... <laughs> No. Dobra, i walę go, no co? I co, to tyle? No i poszło. <laughs> Heart attack, człowieku. Cóż to za gra słów, nie? Potrzebuję nowego wyposażenia dla szpitala. No dobra, stary, nie? Medkit, medkit może być? Może być. Idziemy dalej, okej. Okay. Teraz tak, tu jacyś wyścigowcy. Saying, y, widzę coś polowania would really motivate win the race. Y, aha, i ten ma to samo, tak? No dobrze, no to mogę na przykład mu dać y, heart i jest na czerwony. I mam nadzieję, <laughs> że, że wygra któryś, nie? A, chyba coś popierdzieliłem. Dobra, czekaj. Y, zobaczenie czegoś pomalowanego w moich team kolorach. Would really motivate me to win the race. No dobrze. Red flag w takim razie. No i wygrał, nie? Tylko że ja się obawiam, że spierdzielę z drugim, będzie trzeba reseta robić. <clears throat> No nie. No dobra, to spoko, nie? Dobra. Mm-mm. Koleżaneczko, co ty chcesz? I left... Um, <clears throat> pozostawiłam to, co dostarczałam do, do transplantacji pacjenta za sobą, tak? Aha, i nie mogę nigdzie tego znaleźć. Do transplantacji pacjenta, nie wiem, to blood bag? A nie ma czegoś takiego jak blood, tak? Chyba nie, bo to jest gra dla dzieci, pięciolatków. Kuźwa, by się uczyły dzieci, a nie? <laughs> Dobra. <clears throat> Żeby przez transplantować... Aha. No, co jest do transplantacji używane? Ja nie wiem, ty, ja się nie znam na, na tych. Może, nie wiem, medkita dam po prostu, może przejdzie. Nie przeszło. Dobra, mamy <laughs> moment. I left, y, zostawiłam to, co dostarczałam do pacjenta z transplantacji za sobą. Ciekawe gdzie, kuźwa, dobra, ride. Czy jaki fajny ten helikopter, dobra. <laughs> Nie no, ale to nie w ten sposób. Naprawdę muszę pomyśleć tu, bo to jest ciężki temat, nie? <clears throat> No dobrze. Ym, to wiecie co, ja się chwilkę zastanowię i widzimy się za momencik. Oho, mi się jedno kojarzy, bo transplantacja serca może być na przykład, nie? To może serce.
Hmm.
Dobra, przeszło, wykminiłem, dobra, dosłownie pięć sekund mi to zajęło, nie? Tu, ty, bo mnie zetniesz zaraz. Okej. Zapomniałem, co miałem dostarczyć. Can you help me? No zakładam, że baby, bo to bociany dzieciaki <laughs> dostarczają. No dobra. No to nie było trudne i teraz problem polega na tym, że nie mam pojęcia, co ja mam zrobić z tym clownem, bo muszę się znowu śmiać, ale co sprawi, że on się będzie śmiał z powrotem, nie? No kurde, nie wiem, może mirror?
Pomóż mi się śmiać z powrotem. Katanę masz i się śmieję. <laughs> No, czekaj. No naprawdę nie mam pomysłu, nie? No nie wiem, no może znowu pokombinuję i się widzimy zaraz. Ty, tak se piłem kolkę, mam pomysł. Może Kid? Bo on nie ma się jakby śmiać. Może się nie ma do kogo śmiać. Nie. <clears throat> No nie, no chyba nie. Z tego co widzę, <laughs> to nie tym razem. A może funny guy? Okej. Okay. Kompletnie nie rozumiem tego questa. Moim zdaniem trochę nieprzemyślany, ale okej. Jakoś to przeszło. Okej. Idziemy do dużego questa. Pomóż pacjentom, y, które do szpitala przyjeżdżają. Już się zabieramy za to. <clears throat> Doctors on call start. Pomóż pacjentom i no tak, no to, to już wiadomo. Oj, duży questik. Pięć aż rzeczy do zrobienia. Ty z kotkiem coś jest. Bardzo biedny. Biedny. Yy, ten kot jest chory jak pies. Napisz coś, żeby go wyratować. Co mogę urat- Medkit? Czy można kota uratować? Ty, czy można uratować kota? Ym, um, <laughs> Medicina?
Hmm.
Przeszło, okej. Dobra, sobie od razu wingsy zrespię. <clears throat> Bo mi się przyjemniej lata niż stoi, dobra. <clears throat> Następny. Szczęka, a to pewnie tu w brusz będziesz chciał. Ta, ból zęba, no to... Ja bym tak strzelił i wyczyścił. Działa? Nie. Okej. Czekaj. A bo to chyba trzeba dać pad... Dobra, nieważne. Ja nie mogę, sam nie mogę robić, tylko muszę dać chłopakom. Okej. Zrozumiałem przekaz, sorry. Już wszystko jest jasne dla mnie, nie? Tak jak mówię, jak się seria podoba, dajcie lajka, subika, udostępniajcie lajka i tak dalej. Komentarz przede wszystkim. <laughs> Robot jest zepsuty, no to akurat nic trudnego raczej. Nie, miałem engineera z respiu, może naprawi. No i przeszło, dobra. A widzicie, niedługo kuźwa w szpitalach to yy, będziesz ten... Inżynierów mieć do robotów naprawy, bo to wszystko z robotami będzie, nie? Poczekaj pięćdziesiąt lat, nie, mordo. The book story isn't complete. Yy, historia książki nie jest kompletna. Gdzie jest ostatni chapter? <clears throat> Jak jest pisarz? Writer. Może on dopisze. No i naprawił, zobacz. Dawaj dali. I ostatni pacjent na dziś, kolego, panie kolego, dawaj mi go. Samochód, no. <laughs> Już, już, już jest naprawiony. <laughs> Znaczy quest nie, no. Zepsuty tam, luj wie co, już naprawiłem. Jak Ali was defeated?
No ty chyba sobie żartujesz, ty. O, ale to jest zbugowane, nie no, komuś przecież pio-, z piąchy strzelę. Dobra, widzimy się za moment. No i dobra, <laughs> nadrobione. Już jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy. Jest i samochód, dobrze, to ja poczekam powolutku, żeby to się wszystko, nic się nie zbugowało na pewno. Mechanik, proszę mi to naprawić. Dobra, żeby go tu nie przejechali przez przypadek. Dziękuję ci, Panie Boże, ale to jest tak czasami zbugowane, powiem wam. No, trochę mnie to stiltowało, nie? Ale i tak fajna gierka, nie? Ja, ja tam lubię. Dobra, jedenaście starlightów na naszym koncie, ale pogramy jeszcze chyba jednego, <clears throat> bo za krótki odcinek będzie, za krótki odcinek będzie, chociaż to taki długi. Jakąś krótką mapkę jeszcze, nie? Kurde, to są same długie mapki, widzę. Na jakąś króciutką bym, bym ten, nie? Szukał. Kurde, to już same długie są. <laughs> No, trochę. No, trochę, no. No ta już najkrótsza, nie? Jakby nie patrzeć. To możemy na Inkwell High'a pójść, nie? Dobra. Co to jest Inkwell High? Jakieś, aha, chyba jakaś szkoła, tak? Czy coś? Coś takiego, no na to wygląda, no. Nawet to, to też nie powinno być trudne, szczerze. Tak nie wygląda, nie? Chociaż... Oj, już nie, tu się można zaskoczyć, powiem wam. Dobra, już mamy ziomka na początku. I cóż ty chcesz? Tu jest, tu naprawdę powinno być coś, to żeby zasalutować na ten. <clears throat> Nie. Herb. Chociaż herbs to są roślinki, nie? Jakby nie patrzeć. Te... Nie wiem, jak jest herb po, <laughs> po, po anglojęzycznemu. <clears throat> Should be something to salute at the top of this pole. Tutaj. A, to flaga pewnie ci chodzi, mordo. Co? To jest, dobra, <laughs> okej, przeszło. Flagpole statue. Cóż ty chcesz? Chcę, żeby żarcika sobie jakiegoś zrobić, nie? No dobra, to masz ym, ym, fire na przykład, masz ognia. Okej, my się inaczej bawiliśmy. <laughs> Dobra, I want to make everyone <laughs> laugh. No poczekaj, no z czym można sobie żarcika zrobić? Z paper na przykład, może z tego samolocik zrobić, nie? Przejdzie? Ty, wiem, paper, paper plane. To na pewno przejdzie. Jest, wiedziałem, dobra, <laughs> poszło. A cóż ty chcesz? Chcę kogoś spotkać w średniowiej karierze. No to programmer na przykład. Może być? Poszło. A chciałem takiego, wiecie, kogoś z doświadczenia spotkać w karierze, czaję. Nie jest bezpiecznie dla mnie, żeby with the... Aha, tego. <laughs> Chłoptać go wali. No dobra, no to ja biorę katanę i go tnę w pół, nie? No co ja cię... Jak inaczej ze szkolnym balim się ten rozprawić. Nara. No i teraz możesz wyjść, nie?
Co? Aha, przedupiłem. No dobra, nie dość, to jest gra poprawna politycznie, trzeba się pogodzić, a nie, a nie walić po łbie. Nierealistyczna gra, absolutnie, <laughs> absolutnie. No ale dobra. <clears throat> With the ball in there. A mogę mu katanę dać? Na przykład? Po prostu do tego lockera. A jeszcze temu katanę dałem, jeszcze lepiej. Dobra, oddawaj mnie to. <laughs> Okej. Okay. Poczekaj. Zastanawiam się strasznie, co z tym zrobić. <clears throat> Nie jest bezpiecznie. Ball in there. Aha, don't hurt him jest napisane. Okej, dobra, nieważne. <clears throat> Don't hurt him, te? Ej, to jest ciężki temat, szczerze. Może napiszę... Ty, jak zrobić, żeby on krzywdy nie mógł nikomu robić? Może mu napiszę, że... Eee, jak jest słaby? Może good?
Hmm.
<laughs> Chyba nie. Czy tak? O, przeszło, dobra, dzięki. <laughs> A mogłem go w sumie wy, wynieść samochodem też, to prawda. Ty mogę... Poindexterem możemy grać z laboratorium tej. Dobra, <laughs> coś tu jest. Y, ochroń mnie from dodgeballs. No mogę ci helmet, mogę ci hełm dać, to może po mordzie aż tak nie będzie czuć. No i przeszło, bo już widzę, no. <laughs> Co, Micha się cieszy. Dodgeball proofing, okej. Okay. Pomóż mi coś yy, dla lunch na ten, do garnka, żeby na lunch dla studentów było. No ja bym steaka proponował, bo najprościej. Pierwsze, co mi do głowy przyszło. No i hamburger rób, niczym w amerykańskich szkołach, bo tam się hamburgery je. No i pierdzielną na glebę, nie? Dobra, lunch is served. Good job. Mogę wejść do Lili, do nowe levele? Nie. W następnym odcinku sobie to zrobimy, póki co nie. Tej blank, to plac zabaw jest lamerski, potrzebuję czegoś, jakiejś lepszej atrakcji, nie ma problemu. Ja bym ci na przykład telewizor dał, myślę, że to przejdzie. Okej, okay. X D. No dobra, lepsze atrakcje chcesz, no to mogę ci klauna załatwić przykładowo, nie? To cię jakoś zabawi. Czy nie? A on piłkę wziął, no dobra. I co, przejdzie? Chyba nie. <laughs> Ale możemy zawsze zrobić yy, builder i on może usprawnić te, ten plac zabaw, co? Okej. Ja w ogóle nie... Nie, dobrze jest. E, <laughs> kurde, ej, to jest ciekawy temat. Lamerski plac zabaw, no co to może być? Co tu, może, co tu możemy usprawnić na placu zabaw, nie? Y, fountain na przykład? W teorii? Nie. It needs some more interesting attractions. Jakieś atrakcje chcesz? Atrakcje na placu zabaw w szkole. Kurde, przecież ja nie wiem, ja placu zabaw nie miałem w szkole. Bi my z Polacy bidni to nie znamy takich, że <laughs> ciężki temat, poczekaj. Yy, no kurde, naprawdę nie mam pomysłu, nie? Dobra, <clears throat> mam jeszcze jeden pomysł właściwie. Mm. New playground. <laughs> Może po prostu nowe podłoże?
Ha, no nie. No dobra, no to może daj hammer. I spróbuję naprawić. No nie, chyba nie, <laughs> chyba nie w ten sposób. Kurde, no cięż, ej, ciężki ta... A, tu w ogóle skrzydełka mam fajnie. Ej, ciężki temat się strasznie trafił. No kurde, nie? This playground slime, it needs some more interesting attractions. Ja nie wiem, jakie są atrakcje, człowieku, na placu zabaw, no. <laughs> No nie wiem, coś jeszcze pomyślę. Dobra, mam jeszcze pomysł. Y, Football. Nie tym razem, okej. No to może... Kurde. Atrakcje, no może kid po prostu? Dzieciaki jakieś inne? No nie. Kurde, i to jest trudne, no. <laughs> Naprawdę nie wiem. Może piłka po prostu? No nie. Dobra, sprawdziłem, jak jest huśtawka w necie, może przejdzie? Dobra, przeszło, Jezu. Masakra, ale dlaczego nie zadziałało nowy playground? To mi się nie klei coś tu. To tak nie powinno działać. Dobra, ej, bo jeszcze jeden quest został. Mini, a ja nie widzę tu nic, nie? To mi się nie po... Czekaj, e... Ty, tu coś jest, ale jajca. Poczekaj. Już tam biegnę, już tam lecę wręcz. Y... Co to jest? Y... Critter for the... Że zwierzątko? Może być kot? <laughs> Okej, że klasowy zwierzaczek. Jezu, te amerykańskie szkoły. Co to, kto to widział? <laughs> Dobra. Pomóc studentom, pomóż studentom wygrać ym, naukowy event, nie? Y, żeby jakąś y, kreaturę muszę zrobić. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Ciekawy, ciekawy quest. Y, dobra. <clears throat> Jest event, pomóż studentom wygrać, y, tworząc nową formę życia. Pierwsze Paramecium? Nie wiem, co znaczy source of... Okej, nie wiem, nie mam pojęcia już, co zrobić, bo nie, nic nie... Paramecium, dobra, jeszcze raz, czekaj. Give source of nutrition. Nutrition mam dać. Że, że życia? Coś może... Nie wiem, co jest nutrition. A może, w, że nawodnienia, że... Czekaj, że water? Dobra, przekminiłem to, <laughs> okej. Now it needs, y, teraz y, ciepło potrzebujesz. Dobra, ja ci dam y, campfire. O, na ognisku <laughs> będzie człowieku formę życia podgrzewać. O Jezus, ty się zapali, żeby się zapalił. Y, super, zaczyna rosnąć, teraz muszę coś dać, y, co ciało by potrzebowało. No białko, tylko nie wiem, jak to się nazywa, ale egg może zadziała. Bo to białko w teorii.
Nie wiem, X D. Uh, it's starting to grow. Next, I should give it something a creature's body would need. Uh, co kreatury... <clears throat> Co po prostu ciało kreatury by potrzebowało. Może bones w teorii, nie? Bo... Okej, przekminiłem, dobra. Już jest, już coś to jak to wygląda, nie? E, Okej, zaczyna rosnąć, dalej potrzebujemy ze społeczeństwem to zgrać. No to psychologist. Może psycholog go nauczy, czy co? Nie, nie wrzucaj psychologa do niego. Tylko go naucz, mordo, dobrze. <laughs> E, ostatecznie musimy go nazwać. Place the letter on the canvas to fill the switch. Okej. Nazwę go... A, już wiedzieliście, co chciałem napisać, cwaniaczki, nie? A ja cwaniaczek napiszę. N, I, A, cwaniak. Then flip the switch. Pyk. Jaki puchar tej. Z, wiadomo, że z Decathlonu za trzy złote, ale jaki duży, jaki duży, dobra. Zrobione, poszło. Ale dzisiaj, ej, naprawdę dzisiaj ładnie poszło, nie? Fajnie, naprawdę było spoko, nie? I skończyliśmy poziom. Tymczasem, moi widzowie kochani, na ten dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie suba, lajka, łapkę w górę i tak dalej, i tak dalej. Suba przede wszystkim. Trzymajcie się, yo!
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。